Witam w dzisiejszym dniu. Przeprowadzę test wilka nieudanego prezentu, albo jak niektórzy by to powiedzieli, nietrafionego prezentu. Ponoć dużo kosztowały. Zobaczymy. Jeżeli przejdą test wilka, to znaczy się, że były tego warte. Jeżeli nie, to znaczy, że są gówno warte. Mogłem coś wziąć do ochrony oczów. O, chyba nie chcą się kręcić. Jeszcze trochę spróbujemy w drugą. Coś tam idzie. O, no ale nawet oporne. Aż się strach bać, co to będzie. Muszę sobie pomóc chyba drugą ręką. O, idą. <laughs> Coś pięknego. Tu już nie widać, ale... Dawaj, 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 lisku, dawaj. O! Tak się... Mm. Jeszcze. Jeszcze. O, mordę. Zobaczcie. Sami. Tego nie prasuję, bo to widać, że już gówno było. Jak mogło pęknąć od takiego czegoś? Bez sensu. Jak ktoś daje tysiąc złotych za okulary, no to sorry. To one powinny być wytrzymałe chyba bardziej. Coś się zaklinowało. Chyba tego już nie odkręcę. Dobra, w dupę z tym.